Szanowni Państwo, zapraszam do odsłuchania mojego drugiego nagrania na kanale należącym do mojej fundacji Pro Vita Bona. Dziękuję bardzo za wszystkie subskrypcje, za komentarze. Chciałabym się tutaj na początku krótko odnieść do jednego komentarza, którego autor sugerował, że nie powinnam krytykować jednostronnie indywidualizmu, tylko pokazywać, że należy skoncentrować się na trzeciej drodze między indywidualizmem a, a kolektywizmem. Chciałabym tylko w tej chwili powiedzieć tylko tyle, że tamten odcinek w ogóle nie dotyczył kwestii właśnie filozoficznej, kolektywizm kontra indywidualizm, tylko tak naprawdę był poświęcony kwestii pewnej, pewnych technik władzy. Czyli chodziło tak naprawdę o wytwarzanie pewnej tożsamości, pewnej, można powiedzieć, samoświadomości indywidualistycznej. <clears throat> Chciałabym to bardzo mocno podkreślić, ponieważ właśnie ten cykl tych wykładów poświęcony jest temu, żeby zacząć rozumieć, jak działają pewne techniki manipulowania, sterowania, które mogą nie mieć nic wspólnego z tym, jak wyglądają te realne stosunki społeczne. Więc jeśli chodzi o indywidualizm, chodziło mi o pokazanie tego, że bardzo często osoby, które są przekonane, że właśnie są takimi indywidualistami, tak naprawdę niczym się nie różnią od innych ludzi, jeśli chodzi o ich preferencje, o ich wybory i tak naprawdę można powiedzieć wiele osób, jedna twarz. Więc nie wikłam się w ogóle w kwestię indywidualizm czy kolektywizm. Mogę tylko powiedzieć, że oczywiście tą drogą rozwiązania tego dylematu jest powrót do filozofii arystotelesowskiej, tomistycznej, do pojęcia osoby, osoby jako bytu społecznego, ale to w tej chwili zostawiam na marginesie. Tutaj chciałabym właśnie pociągnąć ten wątek sterowania za pomocą tożsamości, dlatego że w tej chwili to już jest banał, że mamy do czynienia tak naprawdę z wojną informacyjną, że ta wojna energomaterialna, ona się oczywiście też toczy, ale tak naprawdę podstawowym narzędziem tego nie jest, można powiedzieć, przemoc fizyczna, czyli przychodzę do kogoś i mu po prostu zabieram jego rzeczy, to co do niego należy, tylko mamy do czynienia z wojną informacyjną. Czyli na przykład tworzę taki system społeczny, w którym najważniejsza jest redystrybucja dóbr przez państwo i Przyznajemy daleko posuniętą władzę i przedstawicielom narodu, czyli parlamentarzystom do tego, żeby nakładać nowe podatki, jak również władzę różnym urzędom, żeby te podatki potem ściągać. I zamiast tego, że właśnie przyjdzie do mnie ktoś z pistoletem i mi przyłoży go do głowy i powie, prawda, albo oddasz, albo zabiję, to w tym momencie przychodzi urząd skarbowy, czy nie wiem, jacyś tam inni urzędnicy i nam to po prostu ten, te dobra zabierają i przyznają innym ludziom. Ale oczywiście mamy tutaj właśnie do czynienia z całym tym mechanizmem informacyjnym, czyli z tym, że sami uznamy to, że taki sposób funkcjonowania państwa jest dobry, jest słuszny i godzimy się na to, żeby i ci parlamentarzyści nakładali nowe podatki, i ci urzędnicy, żeby nam te pieniądze realnie odbierali albo karali, jeśli nie będziemy chcieli ich, chcieli ich oddać. Na co chciałabym zwrócić tym razem uwagę? Na kwestię tożsamości. Na kwestię tożsamości, dlatego że w tej chwili sterowanie społeczne w bardzo dużym stopniu odbywa się właśnie za pomocą tworzenia tożsamości. Tożsamość, czyli można powiedzieć to, jak człowiek postrzega samego siebie, postrzega własne cele, własne jakieś tam wartości, jak definiuje, kim jest, jak definiuje, kim powinien być. I w tej chwili sterowanie społeczne w decydującym w decydującej mierze dotyczy właśnie wytwarzania tożsamości. I tutaj wchodzi w grę oczywiście całe instrumentarium różnych środków natury psychologicznej. Wbrew pozorom dosyć dużo już wiemy na temat funkcjonowania ludzkiej psychiki, funkcjonowania różnych mechanizmów już nawet na poziomie neurologicznym, jakie bodźce wywołują jakie reakcje. Ale co jest charakterystyczne, ta wiedza jest zarezerwowana dla specjalistów. Przypomnijcie sobie Państwo, kiedy ostatni raz mieliście okazję w telewizji publicznej na przykład oglądać film, w którym specjaliści, naukowcy wypowiadaliby się na temat najnowszych technik dotyczących sterowania ludźmi. Starsi słuchacze pewnie pamiętają takie programy popularno-naukowe jak chociażby Sonda, w którym przedstawiano właśnie pewne osiągnięcia nauk, nauk ścisłych, podane w bardzo przystępny sposób, zrozumiały tak naprawdę dla każdego. I możemy sobie zadać pytanie, dlaczego w tej chwili nie są prowadzone analogiczne programy dotyczące wojny informacyjnej i różnych odkryć właśnie dotyczących sterowania czy, czy psychiki człowieka.
Zapewne nikt z Państwa sobie takiego programu nie przypomni, bo takich programów nie ma. I dlaczego nie ma? W momencie, kiedy mamy do czynienia z całą taką ideologią, otoczką, że najważniejsza jest nauka, wiedza naukowa, wiedza ekspercka. Ano właśnie dlatego, że jeśli się przyjrzymy bliżej temu systemowi sterowania społecznego, z którym mamy w tej chwili do czynienia, powiedzmy w państwach zachodnich, czy w państwach, państwach nie wiem, rozwiniętych, państwach, w których tak naprawdę już dominują te rządy biurokracji, rządy naukowców, rządy po prostu technokratów. We wszystkich tych systemach mamy do czynienia z tym samym schematem, czyli mamy pewną grupę osób posiadających wiedzę specjalistyczną, wiedzę, można powiedzieć, technokratyczną, wiedzę naukową, którzy pożytkują tę wiedzę do wykonywania swojej pracy, ale w żaden sposób ta wiedza nie jest przekazywana ogółowi. A przecież aż prosiłoby się, żeby program szkolny regularnie wzbogacać o nowe odkrycia naukowe, o nowe dziedziny wiedzy. Czyli tak jak kiedyś prowadzono matematykę, prawda, fizykę, biologię i tak dalej, no to teraz przydałoby się, żeby wprowadzić na przykład właśnie, nie wiem, psychocybernetykę, czy nawet, nawet neurologię, czy po prostu, nie wiem, psychologię rozwojową, nie wiem, jakieś formy N L P, czy jakiejś takiej wiedzy z zakresu coachingu, poznaj samego siebie, lepiej rozumiej tak naprawdę swoje reakcje. Aż prosiłoby się, żeby to wprowadzić, tak żeby człowiek już od najmłodszych lat był uczulany na pewne kwestie, żeby lepiej rozumiał samego siebie, lepiej radził sobie ze swoimi emocjami, mógł bardziej racjonalnie podejmować określone decyzje. Powinno być. Jeśli przyjmiemy, że szkoła ma edukować, ma sprawiać, że dziecko będzie mniej więcej wiedziało, jaki jest ogólny stan wiedzy, będzie miało tę wiedzę, która jest potrzebna do funkcjonowania w nowoczesnym społeczeństwie, to taka wiedza powinna być prezentowana. A nie jest. A nie jest dlatego, że właśnie wbrew tej całej propagandzie, że mamy teraz do czynienia właśnie z takim triumfem nauki, triumfem wiedzy, że mamy do czynienia z demokracją, że polityka służy narodowi i tak dalej, wbrew temu mamy z coraz bardziej wyraźnie zarysowującym się podziałem tak naprawdę na dwie grupy społeczne. Na tych, którzy dysponują tą wiedzą fachową i którzy wykorzystują ją do tego, żeby skutecznie zarządzać i rządzić systemem sterowania społecznego, i na tych, którzy są w dużej mierze przedmiotem tego sterowania i którzy są utrzymywani w pewnego rodzaju niedorozwoju. Pewnego rodzaju niedorozwoju, który sprawia, że ci ludzie są oczywiście bardzo podatni na różne techniki sterowania. I oczywiście możemy teraz dywagować, czy taki stan rzeczy jest realizacją pewnego planu, zamierzeń, czy jest pewnym wypadkiem przy pracy. W to w tej chwili nie będziemy się wnikać. Chodzi o to, żeby zrozumieć właśnie ten klucz do tego, w jaki sposób dzielone jest współcześnie społeczeństwo. Z jednej strony mamy do czynienia pewną kastę technokratów, fachowców, etatowych polityków, którzy przekonani są, że wszystko wiedzą, że wszystko potrafią lepiej, że wystarczy, że uchwalą nową ustawę i będą zmieniać rzeczywistość. Oraz mamy do czynienia tak naprawdę z odbiorcami całej palety różnych środków P R-owych, propagandowych, którzy tak naprawdę są tylko i wyłącznie obiektem sterowania. I oczywiście możemy teraz zadać sobie pytanie, czy człowiek może wybrać to, do której z tych grup należy. Teoretycznie można powiedzieć tak, no bo oczywiście jeśli zacznę interesować się technikami sterowania, manipulacji, zacznę się interesować psychologią, cybernetyką i tak dalej, i tak dalej, to mogę zdobyć odpowiednią wiedzę do tego, żeby być po tej drugiej stronie. Ale tutaj zaczynają się pewne schody. Dlatego, że jeśli przyjrzymy się bliżej, jak działa, można powiedzieć, ta kasta tych technokratów, urzędników, to nie trudno dostrzec to, że brakuje tam tego, co można by nazwać motywacjami etycznymi, a w szczególności nie jest tam przestrzegana absolutnie żadna etyka, nie wiem, katolicka, etyka łacińska, etyka związana z prawem sumieniem. Mamy tam do czynienia z daleko posuniętym utylitaryzmem, z daleko posuniętym nihilizmem, z daleko posuniętym przekonaniem, że chodzi o utrzymanie władzy dla utrzymania władzy. I nagle okazuje się, że stajemy przed dylematem, czy chcemy należeć do tych sterowanych, czy chcemy jednak należeć do tych sterujących, ale pod warunkiem, że przejmiemy reguły ich gry. I to jest dylemat, którego nie jestem w stanie w żaden sposób teoretycznie rozwiązać. Oczywiście można zastanawiać się, czy nie powinno się wchodzić w tamten system, zmieniać go od dołu, czy też w jakiś sposób centralnie się z nim konfrontować. Powiem szczerze, na tym etapie Nie jestem w stanie udzielić żadnych konkretnych rad, jak to, jak to zrobić, ponieważ sprawa jest, jest bardzo złożona. Pewne rzeczy zaszły naprawdę już bardzo, bardzo daleko. Kasta rządząca, kasta urzędniczo-technokratyczna dysponuje tak naprawdę monopolem na użycie władzy. Społeczeństwo zostało w dalekim stopniu rozbrojone, więc jakakolwiek konfrontacja bezpośrednia jest po prostu niebezpieczna. Ale na tym etapie co możemy robić, to na pewno wskazywać na to, że jeśli ktoś nie chce być tylko i wyłącznie obiektem rządzenia, powinien mieć świadomość w ogóle, że takie procesy zachodzą, że jest tak naprawdę tylko obiektem sterowania, żeby chciał przynajmniej się bronić przed pewnymi technikami, które są stosowane. Na pewno co na tym etapie należy robić, to tworzyć swoją sieć kontaktów, mieć ludzi, mieć znajomych, na których będzie można w każdej chwili liczyć. To jest bardzo ważne i to jest właśnie to, czego ci sterujący najbardziej się boją. Dlatego od wielu, wielu lat mamy do czynienia ze świadomym procesem takiego właśnie atomizowania społeczeństwa, kiedy chodzi o to, żeby ludzie zajęli się zarabianiem pieniędzy, ich wydawaniem i nie mieli czasu tak naprawdę na pielęgnowanie relacji z innymi ludźmi. Myślę, że większość z nas, jeśli nie każdy, właśnie ma to poczucie, że nie wiem, jeszcze w tym P R L-u ludzie mieli na siebie czas, no bo nie mieli i tak gdzie zarobić, nie mieli gdzie wydać, więc się spotykali po domach i, i przynajmniej sobie, nie wiem, gdzieś tam wzajemnie pomagali, a teraz każdy sobie rzepkę skrobie. To jest, to jest celowe po to, żeby człowiek był uzależniony od tego aparatu władzy, żeby nie mógł liczyć na pewien swój krąg znajomych. A szczególnie właśnie w tej sytuacji, w którą mamy do czynienia, trzeba sobie uzmysłowić, że, uzmysłowić, że urzędnicy nam nigdy nie pomogą. Urzędnicy nie są od tego, żeby nam pomagać. Prędzej pomoże nam sąsiad niż jakiś urzędnik. Abstrahując od tego, czy ten koronawirus jest nie tak niebezpieczny, jak mówią o tym media, czy nie, ale na pewno chociażby to, że wiele osób pomagało swoim sąsiadom, starszym osobom w robieniu zakupów, czy w inny sposób, pokazuje, że, że można, prawda, że w takich sytuacjach kryzysowych można sobie wzajemnie pomagać. Urzędnicy tym ludziom nie pomagali, pozamykali ich w domach, ale czy państwo zadbało o to, żeby każda z tych starszych osób zamknięta w domu rzeczywiście była pod opieką, była zaopatrzona? Państwa to nie interesuje. Państwa interesują tylko określone statystyki.
I wracając do punktu wyjścia, tożsamość. No właśnie to jest to, to jest ta kwestia tej tożsamości. Czy mamy to poczucie, że jesteśmy zależni od innych ludzi, że musimy z nimi współpracować, że warto jest pielęgnować pewne kontakty, warto jest y, tworzyć pewne sytuacje, w których y, możemy się nawzajem w jakiś sposób sprawdzić, czy rzeczywiście na tych ludzi możemy liczyć, czy nie. Tak, żeby się nie okazało, że ci nasi przyjaciele to są tylko przyjaciele facebookowi, bądź też tak naprawdę pewna kompania, pewne towarzystwo do konsumpcji. Na zasadzie, jeśli idziemy razem do knajpy, to się znamy, a tam, gdzie już chodzi o to, żeby sobie nawzajem pomóc, to już, już się nie znamy, nie mamy dla siebie czasu. Poruszyłam tutaj bardzo ważny problem, pokazałam bardzo przyziemne rozwiązanie i ktoś mógłby powiedzieć, no tak, ale to nie rozwiąże tego najważniejszego problemu, czyli właśnie tej kumulacji władzy w pewnej, w rękach pewnej bardzo nieetycznej, zdemoralizowanej grupy technokratów i tych, którzy gdzieś tam jeszcze dalej za nimi stoją. Rzecz w tym, że my właśnie musimy teraz zaczynać od takich zupełnie prostych rzeczy, dlatego że nawet jeśli będziemy mieli takie grono znajomych, osób, z którymi coś robimy, będziemy mieli nawet swój własny język, który będziemy rozumieli tylko my, ponieważ coś razem będziemy przeżywać, z czegoś będziemy wspólnie się śmiać, coś nas będzie martwić i będzie to język dostępny tylko do nas, dla nas. Natomiast jeśli ktoś posługuje się tylko językiem tworzonym przez różne ośrodki propagandowe, marketingowe, tak naprawdę jest w jakiś sposób przeźroczysty, ponieważ nie ma swojego własnego języka, języka zrozumiałego tylko dla pewnej grupy osób. Nie będzie w stanie z taką grupą się w jakiś sposób komunikować poza kontrolą władzy, ponieważ władza nie będzie rozumieć określonych kontekstów. I co z tego, że wszystko nagra, jak nie będzie znała tych kontekstów, bo nie będzie wiedziała, do czego, w jaki sposób się odwołujemy, ponieważ to będzie wynikało z jakichś tam naszych wspólnych doświadczeń. Do takich prozaicznych rzeczy trzeba teraz wrócić, przypomnieć sobie o tym, że jesteśmy częścią pewnej wspólnoty, że to my musimy tworzyć te relacje i że my będziemy decydować o tym, jak te relacje będą wyglądały. A jak się nauczymy tych prostych, podstawowych rzeczy i rzeczywiście zobaczymy, że potrafimy wywołać zmianę chociażby w pewnej mikro czy nawet nanoskali, to potem być może pojawi się okazja do tego, żeby przeprowadzić zmianę na większą skalę.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do komentowania, do pisania wszelkich uwag pozytywnych, negatywnych, wszystkiego, co Was boli, z czym chcecie się podzielić. Do usłyszenia.